Jesteśmy w Groniu, w starej drewnianej chałupie Płazów. Jeżeli ktoś lubi te klimaty, to zapraszam. Prawdziwa płazówka. W skład domu wchodzi na poddaszu, wchodzą trzy pokoje. Na dole mamy sień, biała i czarna izba. Przy budówce mamy dwie łazienki, kuchnię. Budynek posadowiony jest na działce 30-arowej. Jest kształtna, jest w kwadracie. Z Gronia możemy się udać do Bukowiny Tatrzańskiej, na Rusiński Wierch, do Gliczarowa, do Białki, do Zakopanego. Idealne miejsce turystyczne. Mamy tą sień. Izba czarna piecem kaflowym. I izba biała. Oprócz budynku z tą działką do sprzedaży jest poniżej przy drodze głównej działka usługowa 9-arowa.